W połowie grudnia już po raz 17 odbył się w Pleszewie finał konkursu plastycznego na najpiękniejszą kartkę bożonarodzeniową. Każdego roku konkurs organizowany przez Pleszewski Dom Kultury cieszy się ogromnym zainteresowaniem dzieci i młodzieży.
W poprzednich latach, gdy nie ograniczyliśmy napływu kartek, wpływało ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Teraz jest ta liczba pewna na instytucję ograniczona, ale i tak tych kartek wpływa średnio około 1200-1300 na każdy konkurs każdego roku.
I tak też było w 17. edycji. Jury miało twardy orzech do zgryzienia, by wybrać te najpiękniejsze kartki spośród niemal 1300, które napłynęły ze 103 placówek szkolnych i kulturalno-oświatowych.
Jury przede wszystkim kierowało się pomysłem na kartkę świąteczną, bo to jest ważne, żeby było coś innego, a nie standardowa kartka świąteczna, techniką, estetyką wykonania, no i czy faktycznie to dziecko wykonywało to samo. Przede wszystkim to było bardzo ważne.
Młodzi artyści rywalizowali w 5 kategoriach wiekowych, od przedszkolaków przez szkoły podstawowe klasy 1, 3 i 4, 6, po gimnazjalistów i uczniów szkół ponadgimnazjalnych. I jak co roku dzieła młodych ludzi zaskoczyły jurorów, a samym twórcom praca nad kartkami sprawiła ogromną satysfakcję, choć czasami łatwo nie było.
Najpierw chciałam zrobić coś innego, ale stwierdziłam, że ta praca po prostu okropna, nie przejdzie i w ogóle. <laughs> Tak potem na inny pomysł i zrobiłam coś, co mi przyszło nagle tak do głowy.
Najważniejsze jednak, że kartki są efektem wyobraźni i pomysłowości młodych artystów.
Sprawiło mi dużo przyjemności, nie dużo wysiłku i technikę wybrałam pół kolaż, pół rysunek.
Na początku wyciąłem brzuch Mikołaja i jego czapkę, później narysowałem resztę. Gwiazdy, śnieg narysowałem białą kredką, tło później tak niebieską kredką trochę i to tak fajnie wyszło.
Najpierw narysowałam pastelami na zwykłej kartce jakieś wzorki, a potem pomalowałam na czarno. I potem wydrapywałam różne kształty.
Jury przyznało w tegorocznej edycji konkursu 34 nagrody, 44 wyróżnienia i 10 nagród specjalnych burmistrza miasta i gminy Pleszew i marszałka województwa wielkopolskiego. Finał 17. edycji konkursu na najpiękniejszą kartkę bożonarodzeniową uprzyjemnił koncert kolęd i pastorałek.